Siemanko, witam Was Nadiinadinka. Dzisiaj haul z Action i Pepco, więc jeśli Wam film spodobał, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. No i dobra, ogólnie tutaj są rzeczy z Action, a tutaj, bo ja na łóżku siedzę, no, tutaj tam na dole, tam na łóżku są rzeczy z Pepco, ale najpierw pokażę to z Action. I dobra, ogólnie nie doczepiłam sobie dzisiaj rzęs, ponieważ się skończyły, a nowe są tutaj, więc jakie... Ogólnie nie wiem, jak tym się robi, czy coś. Ogólnie teraz nie będę otwierać. No, zapewne będę miała je na jakimś tam następnym odcinku. Więc no. Teraz sobie to tutaj będę odkładać. Takie bransoletki. Taka klamra do włosów. I jeszcze taka. No i ostatnia rzecz z Action to jest właśnie takie pudło. Jak coś to jest mojej mamy, nie wiem po co. No ale takie kupiła. Więc dobra. No to to było wszystko z Action, a teraz rzeczy z Pepco. No i dobra, tutaj muszę się schylać. Taka torba, na przykład, nie wiem, no, na plażę. No. Dobra, to ja te rzeczy będę tutaj odkładać. Co tutaj położę? Dobra, ogólnie to nie wiem dokładnie, co to jest. To są takie jakby, no takie jakby maty na plażę. No nie wiem, można się na to położyć. No i kolejna rzecz, dobra, to pokażę to. Uj. Dobra. Dobra. Taka też mata na plażę, ale czy coś takiego. No tak. I nic. <laughs> Myślałam, że spadnie. Dobra. Taki kabel do ładowarki. No i takie O kurde. Tutaj się już otworzyło.
Takie bransoletki na nogę. Bidon. To wezmę. No i dobra. Są tutaj takie mniejsze jakby rzeczy. Taki zapach do samochodu. To jest jakiś odświeżacz powietrza. No. Dobra. Taka gumka do włosów z takim misiem. Taki portfel. I to jest jakby renifer chyba. No, są wakacje, ale co z tego? Taka sama gumka, co przed chwilą. Taka gumka ze Stitchem, ma taki fajny, taką zawieszkę tutaj też ze Stitchem. I kolejne gumki do włosów. I ostatnia rzecz to jest takie trochę dziwne, ale <laughs> ja tylko pokazać chciałam. No to jest taka zabawka fidget toys. Kiedyś miałam taką fazę. To zapewne od jakiś... Tak, to jest 3+. O, chyba okej. Nie, jest okej, dobra. Więc no, to było już wszystko. Tak. No dobra, to ja już będę kończyć ten odcinek, czyli ten haul z Pepco i Action. Więc jeśli się Wam podobało, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!